Wydawnictwo Sorus prezentuje Magister farmacji Rafał Sochacki. Przygody jeża farmaceuty. Historie najeżone mądrościami. Posłuchaj fragmentu książki. Tego ranka tata Jeż wstał wcześniej niż zwykle. Upewnił się, że ma wszystko, co potrzebne. Notatki, kilka kolorowych ilustracji i oczywiście model apteki. Z plecakiem na grzbiecie ruszył w stronę szkoły, podziwiając poranne życie polany. Uczniowie także maszerowali na lekcje. Młode liski, zajączki i sarenki rozmawiały, śmiejąc się radośnie. Tata Jeż był trochę zdenerwowany, ale głęboko wierzył, że uda mu się przekazać coś wartościowego. Przed drzwiami szkoły powitała go kwoka Ada. Jej uśmiech i serdeczność sprawiły, że poczuł się trochę pewniej.
Dzień dobry, panie magistrze. Cieszę się, że już pan jest. Uczniowie czekają na pana.
Powiedziała, wskazując farmaceucie drogę.
Mam nadzieję, że nie zawiodę. To moja pierwsza lekcja.
Odparł tata Jeż, próbując ukryć swoje obawy.
Proszę się nie martwić, dzieci są bardzo podekscytowane. Jestem pewna, że wszystko pójdzie świetnie.
Zapewniła kwoka, prowadząc gościa do pełnej już klasy. Gdy tata Jeż przekroczył próg sali, poczuł na sobie spojrzenia wszystkich uczniów. W ławkach siedzieli jego młodzi słuchacze, Lisek Fenek, bliźniacy Bartek i Boguś, Kuna Karolina i wiele innych zwierząt z polany. Uczniowie patrzyli na niego z ciekawością, niecierpliwie czekając na wystąpienie.
Dzień dobry, moi mali przyjaciele.
Zaczął tata Jeż, stając przed tablicą.
Dzisiaj chciałbym porozmawiać z wami o czymś bardzo ważnym. Czy wiecie, co to są leki?
Po klasie rozszedł się szmer. Już po chwili aptekarz zobaczył las rąk. Każdy z uczniów miał coś do powiedzenia, choć ich odpowiedzi były różne.
To coś, co daje farmaceuta.
Oznajmił Bartek.
To takie tabletki, które smakują jak cukierki.
Krzyknął Boguś, wywołując śmiech wśród kolegów. Tata Jeż również się uśmiechnął, ale pokręcił głową.
No właśnie, chciałem wam powiedzieć, że leki to nie cukierki. Leki pomagają nam wrócić do zdrowia, kiedy jesteśmy chorzy, ale należy je brać tylko wtedy, gdy jest to konieczne. Zapamiętajcie, leki nie są słodyczami.
Kuna Karolina podniosła łapkę.
A co się stanie, jeśli ktoś weźmie za dużo leków?
Zapytała.
Bardzo dobre pytanie, Karolino. Jeśli ktoś zażyje leki, których nie potrzebuje, albo weźmie ich za dużo, to mogą mu one bardzo zaszkodzić.
Dlatego zawsze musimy słuchać lekarza lub farmaceuty, którzy wiedzą, co jest dla nas najlepsze.
Odpowiedział poważnie tata Jeż. Po chwili farmaceuta wyjął z plecaka kolorową ilustrację przedstawiającą szafkę pełną leków i opowiedział dzieciom, jak ważne jest przechowywanie ich w bezpiecznym miejscu, z dala od małych łapek czy pazurków.
A czy wiecie, co powinniście zrobić, gdy zobaczycie, że ktoś bawi się lekami?
Zapytał. Fenek, który dotąd siedział cicho, podniósł łapkę.
Trzeba natychmiast powiedzieć o tym dorosłemu.
Oznajmił z przekonaniem.
Właśnie tak, Fenku. Nigdy nie bawimy się lekami, bo to nie są zabawki. Leki są jak nasi mali pomocnicy. Pomagają, ale tylko wtedy, gdy używamy ich odpowiedzialnie.
Wyjaśnił tata Jeż. Później również inne dzieci zaczęły zadawać pytania. Bartek zapytał, dlaczego niektóre tabletki są gorzkie, a Karolina chciała wiedzieć, czy istnieją leki na wszystko. Tata Jeż cierpliwie odpowiadał każdemu dziecku. Tłumaczył, że leki nie są magicznym środkiem na wszelkie dolegliwości, a zdrowy styl życia, na przykład jedzenie warzyw i owoców oraz ruch na świeżym powietrzu, to podstawa odporności. Na koniec poprosił dzieci, by zapamiętały jedną rzecz.
Leki to nie cukierki. Bądźcie więc ostrożni i zanim weźmiecie jakiś lek, zapytajcie dorosłego, czy możecie to zrobić. Obiecacie mi to?
Obiecujemy!
Obiecujemy!
Zawołały dzieci chórem.